Okej. Natura skrabów. Ja stąd spadam. O fuck. Don't mind me. Wchodź przy te jebane drzwi. Połowa zaliczona. Jestem z siebie dumny, że tak daleko doszłem w tym let's playu. Że jeszcze go nie anulowałem. No ale cóż, luzacki let's play to luzacki let's play. Fuck. Nawet się sekcja nie rozpoczęła i już na mnie kurwa skacze Scrub. Mortal Kombat! Tun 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 tin tan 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 tun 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 ping ping peng peng tum tum tam tum tam tum tam tum Mortal Kombat. Ale coś czuję, że ta winda mi się teraz przyda mocno. Więc Fakas musi opuścić tą sekcję. Albo że zrobię tak, że mnie będzie znowu ścigał. I ja jak kompletny bohater pójdę teraz na górę. Nie podoba mi się to. Uuu. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale chyba to, że... Fuck! Mówiłem, fucking surprise'y są w takich momentach, gdzie se fakas wychodzi z windy i chce mnie zabić. Na szczęście Scrub opuścił windę, więc mamy metodę wyjścia stąd teraz, co jest plusem. No, takich innych sekrecików? By się przydało parę mudokonów jeszcze. Uuu, mówiąc o sekrecikach. Uuu, teraz mamy dużą ilość do uratowania, aż trzech. Zapomniałem, że ci fakasy mogą tak se skakać. Ale ja nie umiem skakać kompetentnie. Uuu. Okej, więc wiem już, na czym to będzie polegało.
Wait. Follow me. Hello. Hello. Follow me. Okay.
Fuck. Wiem, że nie mogą mnie złapać podczas skoku.
Okay.
Aż tak ta gra nie jest inteligentna. Pięknie. Jeden uratowany.
W ogóle ci, którzy przeszli tą grę na konsoli, zasługują na medal honoru. To było głupie z mojej strony, bo to fuck, o czym ja myślałem nawet. Na pewno o jakimś hentaju. Nie martw się, żadnego hentaja nie czytałem niestety. Twin MILF do dziś nie ma adaptacji anime, na którą zasługuje.
Wait. Follow me. Okay.
No, let's go! Trzeci fuck uratowany.
Hello. Hello. Follow me. Okay.
Dobra.
Follow me. Follow me.
Let's go! I tak polski gamer uratował wszystkich w tej sekcji. Fuck. Fuck, mnie fucka zabił poza ekranem. Coś, co super rzadkiego w tej grze też. Więc się problem znalazł. Fuck! Mam plan. Serio, Abe spada w tej sekcji jak Mega Man w poziomie Gutsmana. Ten plan wymaga trochę sprytu. Idealnie. Fuck. Jak uaktywnić portal? Na pewno nie tak. Tak. Dobra, tutaj muszę mój mózg użyć do maksimum procentu. Nie ma jakichś tajnych sekcji, do których mógł się dostać. Fuck.
Uuu, skacz! To było blisko. Mój genialny big brain plan. Patrz, byłem blisko. Już wiem, co tutaj trzeba zrobić. Fuck, Abe. Uff, udało się. Jak byście to mieli zrobić bez save state'ów? Seryjnie. Odpowiedzcie mi na to. Za pierwszym razem, bezbłędnie. Dobra, więc tam już są dwa skraby, które się powinny po jakimś czasie zabić. Arigato, kompletnie o mnie zapomnieliście. I tak ma być. O. No, myślałem, że coś na dole naprawdę jest. Więc niech się oni pozabijają po raz drugi dla mnie. A ja se ucieknę jak mały tchórz. A może oni obaj na mnie skoczą? Albo i nie. Mi się chyba sekcje sporypały, ponieważ finish był troszkę inny w mojej głowie. Ale co nie jest zrypanego w mojej głowie? Jedyne co mam na głowie to kurczak i Pepsi. I hentaje. No ale cóż, jeszcze tylko trzy, panie i panowie, i to jest koniec. Skrabani. Oczywiście jest to główne gniazdo, gdzie trzeba będzie uciekać od tych fakasów, ale cóż. Potem wracamy do Rapture Farms. Chodź tu do mnie. Aha. To było mega żałosne. Oj. Zapomniałem, że muszę mnie kogoś ścigać. Więc już świecę zapaliliśmy i mamy już dzwony, więc coś tutaj fucking za pięknie nam idzie. Ale jak ja mówię, nigdy nie narzekaj. LOL, what the fuck? Okej, to jest uber fucking easy teraz. Pikuś. Ale najpierw, zanim stąd wyjdę, to zobaczmy, jak oni się pozabijają dla mnie. Więc już tylko nam dwa testy zostały. Aż takie trudne to nie jest. Aż co obejrzę chyba Let's Play Scottish Ducka. Po nagraniu gry oczywiście.
Wow, daleko mnie to zabrało. Okej, nie ma sekretów. Hi. <laughs> Cześć, skarbie. A. Aha. Mega troll ze mnie. Nie wiem, co teraz robię, będę szczery. Widać, że ta zagadka jest troszkę bardziej skomplikowana. Proszę nie przyprowadzaj mi tutaj sliga, skraba. Przynajmniej ta świątynia jest troszkę lepiej zabezpieczona od poprzedniej, gdzie kurde... Nie, tutaj były miny, więc aż... O kurde. LOL. Ale szajska śmierć.